Przeczytałem kiedyś świadectwo o dziennikarzu poczytnej amerykańskiej gazety, przepraszam, tytułu już nie pamiętam, który postanowił napisać artykuł o wojnie w Wietnamie. Kilka razy udał się na linię frontu, aby zebrać potrzebne materiały, które po powrocie opracowywał już w zaciszu swojego mieszkania. Po kilku dniach artykuł był już gotowy. Naczelny wyrażał się z wielkim uznaniem o tym artykule. Czytelnicy byli bardzo poruszeni relacją z frontu. Mark, tak miał na imię ten dziennikarz, był zadowolony z siebie. To błogie zadowolenie zburzył dopiero list, jaki otrzymał od żołnierza, który został ranny na froncie i przebywał właśnie w szpitalu. A w liście napisał tak. Wiem, że miał pan dobre intencje, ale to nie uprawnia do wypowiadania się w naszym imieniu. Istnieje przepaść między nawet najodważniejszym korespondentem a żołnierzem walczącym w okopie. Jako dziennikarz nie wszedł pan w nasze codzienne życie. Nie podlegał pan rygorom wojskowym. Nikt panu nie zarzuciłby dezercji, gdyby pan uciekł z pola walki. Jeśli naprawdę pan chce zrozumieć nasze frontowe życie, powinien pan dołączyć do nas i stać się jednym z nas i walczyć razem z nami, nie mając pewności, że ty lub twoi towarzysze doczekacie jutra. Kochani, jest też taka opowiastka Bruno Ferrero o tym, jak ludzie zarzucają Bogu właśnie to samo, co ów dziennikarz zarzucał, żołnierz zarzucał dziennikarzowi. Przy końcu czasów miliardy ludzi zostało zgromadzonych na wielkiej równinie przed Bożym tronem. Większość starała się ukryć przed olśniewającym światłem bijącym z tronu Bożego. Ale stworzyły się też grupki na przedzie, w których toczona była ożywiona rozmowa. Podnoszące się tam głosy nie były jednak pełne uniżonego wstydu, ale przebijało z nich wojownicze nastawienie. Czy Bóg ma prawo nas sądzić? Co On wie o cierpieniu? Zgrzytnęła zuchwała brunetka, rozdarła rękaw i pokazała wytatuowany numer z obozu koncentracyjnego. Przeżyliśmy wszystko to, co wydawało się niemożliwe do przeżycia. Byliśmy bici i torturowani.
Stojący w innej buntującej się grupce ciemnoskóry mężczyzna pokazywał swój kark, ukazując ślady po duszeniu. A co powiesz na to? Byłem maltretowany, a jedyną zbrodnią, którą popełniłem, było to, że mam inny kolor skóry. W jeszcze innej grupie oczekującego tłumu stała studentka z małym dzieckiem i podkrążonymi oczami. Dlaczego muszę tak cierpieć? To nie była moja wina. Na całej równinie były setki takich grup. Każda skarżyła się na Boga za zło i cierpienie, jakie dopuścił na ten świat. Jakże szczęśliwy był Bóg, żyjąc sobie w niebie, gdzie wszystko było słodkością i światłem, gdzie nie było nigdy płaczu i strachu, głodu i nienawiści. Co Bóg wie o tym wszystkim, czego człowiek był zmuszony doświadczać na tym świecie? Bóg żył sobie miłym, bezpiecznym życiem. Wiele takich słów było słychać. Każda ze zbuntowanych grup wydelegowała reprezentanta, który jej zdaniem ucierpiał najbardziej, między innymi Żyda, ciemnoskórego, ofiarę z Hiroshimy, potwornie zdeformowanego artretyka, dziecko z wodogłowiem. Na środku konsultowali się ze sobą. W końcu byli gotowi do zaprezentowania swoich bolesnych racji. Chcieli przekonać Boga o tym, że aby móc ich osądzać, sam powinien najpierw przeżywać to, co było ich udziałem. Uważali, że obowiązkiem Boga jest najpierw zejście na ziemię, aby móc przeżyć różne tragedie ludzkie. Każcie mu urodzić się Żydem, bo tego narodu najbardziej nie cierpią. Niech będzie podważone jego ślubne pochodzenie. Dajcie mu taki nadmiar pracy, żeby nawet jego najbliżsi pomyśleli, że chyba zwariował. Niech zostanie opuszczony przez najbliższych przyjaciół. Niech zostanie fałszywie oskarżony. Niech będzie sądzony przed stronniczą ławą przysięgłych i skazany przez tchórzliwego sędziego. Niech będzie torturowany. W końcu niech zobaczy, co to znaczy być okrutnie samotnym. A później niech umrze. Niech będzie przy tym rzesza świadków, która nawet palcem nie kiwnie, by mu pomóc. Podczas gdy każdy oznajmiał swoją część wyroku, głośny pomruk aprobaty dochodził z kręgu zgromadzonych ludzi. A gdy ostatni skończył wygłaszać wyrok, nastała długa cisza. Nikt nie wyrzekł jednego słowa, nikt się nie poruszył. A to dlatego, że w trakcie opowiadań wszyscy zdali sobie sprawę, że Bóg doskonale rozumiał ich cierpienia.
Kochani, w Ewangelii z dzisiejszej niedzieli usłyszeliśmy o Słowie, Słowie pisanym wielką literą, które zamieszkało wśród swojego ludu. Chodzi oczywiście o Jezusa Chrystusa. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Dosłowne tłumaczenie tego zdania brzmi: a Słowo ciałem się stało i rozbiło namiot wśród nas. Najcenniejsze miejsce w każdym kościele nazywa się tabernakulum. Ten wyraz przetłumaczony z języka łacińskiego oznacza właśnie namiot. To przed namiotem w kościele przyklękasz. Kochani, nieco parafrazując słowa sługi Bożego biskupa Fultona Sheena, można powiedzieć tak. Boże Narodzenie oznacza Boga wdzierającego się w historię ludzkości z takim impetem, że rozdziera on ją na dwie części i nawet ateistyczne kraje muszą datować swoje obecne istnienie na rok 2025 po jego narodzinach. Lecz jeszcze ważniejsze jest, dlaczego on przyszedł. Przyszedł, aby wziąć na siebie nasze winy, aby stać się naszym, aby dać nam szansę na to, żebyśmy mogli rozpocząć nowe życie w Nim, nie w ciele. I właśnie dlatego jest On dzisiaj tak bardzo niepopularny. Przyszedł On, aby zgładzić grzechy i takie było znaczenie imienia Jezus, które zostało mu dane. Współczesny człowiek nie chce widzieć się grzesznikiem. Na przykład urzędnik może popełnić błąd, ale nigdy nie przyzna, że zgrzeszył, że jest grzesznikiem. Dlatego to dziecko w żłobie nie może być dla niego nikim więcej niż nauczycielem takim jak Budda. Ale dla ciebie i dla mnie, którzy jesteśmy obciążeni winą i mamy świadomość grzechu, Boże Narodzenie jest radosne, gdyż przynosi nam ono Zbawiciela. Kochani, najbardziej zdumiewającym wydarzeniem w historii ludzkości nie był dzień, w którym Bóg podzielił się swoją miłością, stwarzając człowieka na swój obraz i podobieństwo, ale dzień, w którym z miłości do człowieka On sam stał się jednym z nas. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Rozbiło namiot pośród nas. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Naprawdę nie jesteście sami w tym nowym roku. Nawet jak masz namiot jedynkę. Kupiłeś namiot jedynkę, bo nie lubisz ludzi, bo się boisz ludzi. Jak włączysz oczy wiary, to zobaczysz, że nie jesteś sam w tym namiocie. Jesteś z kimś, kto cię kocha i akceptuje takim, jakim jesteś.